Cześć, tu Pani Opinia. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moją opinią dotyczącą leczenia, lekarzy i tego, w jaki sposób jesteśmy traktowani my jako pacjenci i co myślę o poszczególnych profesjach. Jeśli chodzi na przykład o laryngologów, geriatrię, lekarza rodzinnego i tak dalej. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko pomieścić w tym jednym nagraniu i nie zacznę znowu kasłać, albo tak jak ostatnio miałam taką sytuację, że chciałam nagrać ważny temat, a wideo mi się nagle przerwało. Przerwało mi nagrywanie po prostu tego filmu i było. No, i musiałam sobie poczekać kilka dni. <coughs> Ale może i lepiej. Jeśli chodzi o nasz ukochany temat leczenia i lekarzy. Oglądałam sporo filmów, czytałam artykuły, rozmawiałam z ludźmi, oglądałam od czasu do czasu, fakt, przyznaję, oglądam od czasu do czasu telewizję, chociaż bardzo tego nie lubię, bo wolę wybierać sobie filmy, które chcę oglądać i robić rzeczy, które też wybiorę sobie, że to chcę robić tego dnia i tak dalej, a nie rzeczy, które ktoś mi mówi, że powinnam zrobić czy nie. No, jeśli chodzi o lekarzy. <laughs> Nasz kochany NFZ. Powiem wam coś takiego. Jeśli ktoś dostanie zawału, jest wypadek, coś się dzieje niedobrego z nami, nie wiem, złamaliśmy nogę, poraził nas prąd, no cokolwiek. Takie sytuacje się zdarzają. I chcemy na przykład iść, no najpierw wiadomo, że należałoby od razu iść do szpitala, czy zadzwonić po karetkę i heja. Ale to jest jedna sprawa. Druga sprawa, jak potrzebujecie natychmiastowej pomocy i chcecie zapisać się do lekarza przez NFZ. <coughs> Nie bez powodu tak mnie zadusiło. Rozmawiałam raz z jedną sędziną z Piotrkowa Trybunalskiego i ona ma takie samo zdanie jak ja. Pytałam się, jak to było w jej przypadku z NFZ-em, kiedy miała problemy natury kobiecej. Powiedziała, że pojechała do Centrum Zdrowia Matki Polki. No jeszcze wcześniej musiała się oczywiście zapisać na wizytę. No i zapytała mi, ile to trwało, bo ona potrzebowała natychmiast tej pomocy. No wiesz, musiałam czekać pół roku. Ile? Pół roku. Czyli moi drodzy, Nieważne, czy pracujecie w fabryce, czy jesteście <laughs> lekarzem, nawet lekarzem, czy prawnikiem, czy sędzią, jak ta moja stara znajoma. Jak chcecie się od razu wyleczyć i zapisać na wizytę do lekarza na NFZ nawet w innym mieście, to wy do tego czasu zdążycie już 4 razy umrzeć. Takie są realia. To ja już słyszałam niejednokrotnie, że to trzeba być właśnie, mieć jakiś wyższy status, żeby lekarz nas szybciej przyjął i tak dalej. Nie. Jeśli chodzi o NFZ, to oni się nie patrzą, czy ktoś jest sędzią, czy nie. No, chyba że ktoś u nich bierze łapówki, no to wtedy jest zupełnie inna rozmowa, ale jeśli taki człowiek, który no jest prawnikiem, lekarzem, sędzią i tak dalej, sam chce się zapisać do lekarza, to będzie czekał pół roku albo i dłużej. Chciałam zapisać swojego ojca na rehabilitację po tym, jak dostał udaru. Jeszcze miał problemy z barkiem. No i poszłam do lekarza. Lekarz mówi, no dobrze, no to tak październik, listopad. W porządku. W 2019 pytałam się o tą wizytę. No i dostałam karteczkę. Sprawa pilna, jakby nie było. Jak się tego nie wyleczy w ciągu najbliższych miesięcy, no to może mieć 10 razy więcej problemów z tym barkiem. A ja dostałam karteczkę z NFZ-u, na której pisało, no tak, to będzie październik, listopad za rok, czyli koniec 2020 roku. No paranoja. Za co my płacimy, jeśli chodzi o te wszystkie NFZ-y, ZUS-y, te ubezpieczenia, jak i tak nie możemy skorzystać z tej opieki medycznej. Raz słyszymy, że jest za mało lekarzy. Kiedy chcemy się wyleczyć, bo coś nam się stało, nagle dowiadujemy się, że jest jakiś strajk w szpitalu. A co nas to powinno obchodzić? Co nas to powinno obchodzić? My płacimy, no to powinniśmy mieć świadczone te usługi. Tym bardziej, że tu nie chodzi o coś takiego jak, nie wiem, kaszel, no, przeziębienie. Tylko na przykład możemy stracić rękę, nogę, mamy raka, nie wiem co jeszcze, jesteśmy po zawale, nagle mieliśmy wypadek, a tu OJOM zamknięty, bo panowie strajkują i 4 miasta dalej do lekarza. Ja sobie czegoś takiego nie wyobrażam, a takie sytuacje dzieją się na co dzień. To jest po prostu jeden wielki kataklizm dla mnie.
Ja w ogóle myślałam jakiś czas temu, że to mi się śni, że to jest tylko moja wyobraźnia i czasem obejrzałam sobie w wiadomościach, że takie sytuacje mają miejsce. Myślę, chyba sobie coś podopisywali. Później ja to odczułam na własnej skórze i to był dla mnie totalny szok. Tak samo jeśli chodzi o leki. Ludzie myślą, że jak oglądają reklamę w telewizji, w których jest sobie pani ładnie ubrana w kitelek z karteczką jestem lekarzem takim, siakim, owakim. No i ta pani reklamuje, kupcie ten lek, on jest świetny, on wam pomoże i taki malutki druczek na dole, którego nikt nawet nie zdąży przeczytać, wiecie? No bynajmniej może jakbym nagrała ten program telewizyjny i sobie w wolnym tempie to wszystko puściła, no to może zdążyłabym to przeczytać, ale na dobrą sprawę, no jeszcze lupy bym potrzebowała. I to jest nie fair. Według mnie bardzo nie fair. Tym bardziej, że większość z tych ludzi w reklamach wcale nie są lekarzami. To jest jedna sprawa. A nawet jak są lekarzami, to mogą być zupełnie innej specjalizacji. Albo ci ludzie mogą być na przykład rzeczywiście może pastę do zębów reklamować dentysta, ale nigdy w życiu tej pasty nie używał. Nie miał jej na swoich zębach. A nawet jak miał, to mogło to mieć byle jaki efekt, bo powiem wam, jeśli chodzi czy o pasty do zębów, czy inne tego typu sprawy, każdy dobiera ją według siebie. To nie jest tak, że jedna pasta pasuje wszystkim. Tak samo z innymi produktami. Nie ma czegoś takiego. My wszyscy jesteśmy inni i inaczej reagujemy na poszczególne leki, <clears throat> jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Każdy jest inny. <laughs> No, czyli tak to jest wierzyć reklamom, <coughs> a raczej nie wierzyć. To jest jedna kwestia, jeśli chodzi o reklamę i lekarzy. Druga sprawa. Mówiliśmy już o NFZ-cie, mówiliśmy o reklamach. Teraz powiem Wam coś takiego. Coraz bardziej popularne stało się coś takiego, że możemy się zapisać na wizytę online. Czyli wstukujemy sobie, o, jest jakiś serwis, już nawet nie będę reklamować nazwy tego, tylko wiecie, jak jest super ekstra lekarz, coś tam, coś tam PL. No ja daję taki przykład z głowy. Wymyśliłam sobie tą nazwę, żeby, broń Boże, nie robić reklamy jakiemuś innemu serwisowi. No ale wszyscy wiemy, o co chodzi, że bardzo dobry lekarz, tyryryryry. No i patrzymy sobie opinie innych ludzi, patrzymy sobie tytuły tych lekarzy. No i wiecie co? Ja się zapisałam do takiego lekarza laryngologa, jednego, drugiego i jeszcze do kliniki dentystycznej, bo patrzyłam się, no tu opinie, tu znajomi mi coś powiedzieli, że no on ma tytuł, że jest doktorem, pisał pracę na ten temat, ma doświadczenie, ma świetny sprzęt, dobra, poszłam do tego laryngologa. No i na zasadzie, wiecie, Stówa 10 minut. Następny. I to nie było na tej zasadzie, że nawet coś człowiek zdąży powiedzieć, czy nie. Pokazuje się swoje papiery, mówi się, co tobie dolega. On patrzy się, a to będzie to, to, to. No to pewnie będzie do dobra, to przepisujemy ten i ten lek. No, no. Na zasadzie, panie doktorze, ale nie przydałyby się jakieś badania? W zasadzie ja cierpię na to już od kilku miesięcy. Dentysta mnie odsyła do pana, pan odsyła mnie do dentysty. Ja potrzebuję jakiejś informacji, jakichś badań. Wywiad lekarski wystarczy? Tak! Wywiad lekarski wystarczy. Ja tu widzę, ja już wiem, co jest. Na zasadzie stówa zainkasowana, następny. <coughs> Mówię, no dobra, przepisał mi leki. Ja mówiłam, co mi dolega, no może trafi, nie? Wykupiłam te leki, parę stów dodatkowych poszło. Mówię, no dobra, zażyłam te leki. Boże, zmiłuj. Jak zażyłam te leki, które mi podał, to po prostu dostałam takich palpitacji serca, miałam takie efekty uboczne, że nie mogłam oddychać po nocy, nie mogłam spać, miałam problemy z mówieniem, no cuda się ze mną działy. Ale on mi doradzał, że to jest jakiś super ekstra lek z Niemiec, to, tamto i żebym to wzięła. Parę dni dałam radę, ale w pewnym momencie, no znowu zapłaciłam za wizytę, umówiłam się, poszłam. Czy na zasadzie poszłam, później zapłaciłam. Jestem u niego, znowu siedzę, mówię mu, jak sprawa wygląda. O, no dobra, to jeszcze to sprawdzimy, co tam masz w środku, sprawdzimy ci nos, uszy, obejrzymy gardło i ten... No ja nic tutaj nie widzę. Nie, wszystko jest w porządku. No, nic nie trzeba zmieniać. No i mówię mu o efektach ubocznych, a to przejdzie za jakiś czas. <coughs> Wkurzyłam się. <coughs> Ale mówię, no dobra. Jeden lek odstawiłam. Dwa jeszcze brałam, bo naprawdę potrzebowałam czegoś, miałam problemy z oddychaniem. Jak w pewnym momencie zaczęłam mieć takie efekty uboczne, że już miałam ból głowy rozpierający, chciało mi się wymiotować, nie mogłam spać, cuda się działo, to już powiedziałam, o nie. Zadzwoniłam do niego, że od razu muszę się umówić. Powiedziałam mu, o co chodzi, że mam takie... Przyjął mnie i nawet nie chciał pieniędzy za tą wizytę. Zgadnijcie dlaczego? No dlatego, żebym, broń Boże, złej opinii na jego temat gdzieś w internecie nie wpisała. Ale no nieważne, jeśli chodzi o to, że po jego lekach miałam efekty uboczne i gówno mi w ogóle pomógł. Nie chciał w ogóle, żebym szła na jakiekolwiek badania, powiedział mi tylko, żebym sobie wzięła tabletki uspokajające, bo chyba mam trudne życie. Ja mówię, człowieku, ja oddychać nie mogę. Ja mam problemy od 2 lat, ja potrzebuję pomocy, dentysta mnie leczy, pół roku mam stan zapalny, a ty mi mówisz, że ja powinnam do psychologa iść czy gdzieś? No stan zapalny to nie wynika z tego, że ja potrzebuję No bez przesady. No i właśnie z takimi ludźmi mamy na co dzień do czynienia. Ty sobie mówisz jedno, jakie masz objawy, a lekarz patrzy się na ciebie, a to na przykład boli cię lewa ręka, a on ci mówi, żeby ci uciąć prawą nogę. No z takimi lekarzami mamy teraz do czynienia. A wy się pytacie, dlaczego na przykład w telewizji czy w radio były takie sytuacje, że komuś wycięli nie tą rękę, co trzeba, czy nerkę, czy coś się stało. Po pierwsze, że pewnie na przykład taki lekarz mógł mieć całą serię podobnych zabiegów, no i z przyzwyczajenia o 6 prawych nerek, a tu nagle lewa nerka, ale personel nic mu już tam nie wspomniał, że na przykład trzeba byłoby to zrobić inaczej, że to jednak nie ta nerka, co wcześniejsza wycina u innych pacjentów, że u nich były lewa, a tu jest nagle prawa nerka. Każdy siedział cicho i sobie wyciął co chciał. Nawet się nie patrzył w papiery, no nie? Albo na zasadzie wydawało mi się. Czy wy to rozumiecie? Widzicie? O czym ja mówię? Słyszycie? To jest po prostu jedna wielka niedorzeczność. Ci ludzie robią z nami pacjentami co chcą. I my jeszcze im za to płacimy i mamy im jeszcze dziękować i za przeproszeniem robią wszystko, tylko żeby ich nie pozywać do sądu, a za przeproszeniem jak nam utną rękę, no już wypadałoby chyba coś z tym zrobić, nie? Bo to chodzi o nasze zdrowie. A w tych czasach mamy też coś takiego, że są te wszystkie kasty. Ja w tym momencie mówię tutaj o leczeniu lekarzach, to powiem wam, co o tym myślę konkretnie w tym temacie. Prawników na razie zostawimy gdzieś tam dalej i polityków. Mówimy o lekarzach. Jeśli byłaby sytuacja, że na przykład lekarz traktuje nas jak powietrze, daje nam złe leki, mamy efekty uboczne i jest cała masa takich pacjentów, że chodzą do tego lekarza, a gówno im to daje, albo na przykład zdrowie im się pogorszyło, coś, to powinien być pozew zbiorowy. Pozew zbiorowy do sądu. Nie żartuję. Powinien być jakiś jeden dobry prawnik na całą Polskę albo na województwo, który takim ludziom pomaga i sędzia też powinien mieć odpowiednią wiedzę, kwalifikacje i być nieprzekupny, tak samo jak ci prawnicy. Bo za przeproszeniem, jeśli mamy takie sytuacje, że lekarz lekarza kryje, a my jeszcze staramy się tych lekarzy jakoś tak boczkiem, że tak powiem, z boczku, z boczku traktować, na zasadzie, no, jeśli chodzi o nas, mu się nie udało, ale innym pacjentom pewnie pomoże. Tak, a co jak zabije innych pacjentów, co?
Jeśli taki lekarz chociaż raz nie poniesie konsekwencji swojej błędnej diagnozy, czy tego, co komuś wyrządził jakąś krzywdę, to on będzie dalej to robił. On będzie się czuł bezkarny. I na zasadzie w Polsce mamy coś takiego, że lekarze czują się bardzo bezkarni, bo jestem profesorem, bo mam najwyższe kwalifikacje, bo ja na pewno mam rację. No właśnie nie. Bo twoja wiedza może być na podstawie książek i pozycji naukowych, które wyprodukowałeś, a nie na podstawie tego, co się dzieje na co dzień. Prawdziwych, realnych przypadków, tym bardziej, że jak jedziesz na podręczniku, że każdy te objawy, które ci pacjent mówi, to na pewno jest to i dajesz lek temu pacjentowi jak innym ludziom, a ten pacjent powinien ci przecież powiedzieć pierwsze, czy jest ubezpieczony, drugie, czy ma jakieś alergie, czy ma powikłanie, jak reaguje na inne leki, czy coś bierze. To taki powinien być podstawowy wywiad, żebyś się dowiedział, co ten pacjent bierze. Poza tym lekarze też powinni pytać się pacjenta o różne jego schorzenia. Powiedzieć temu pacjentowi, że spróbował ten lek przez jakiś czas brać, jakby coś się działo, to żeby zadzwonił do tego lekarza i mu od razu powiedział, jak coś się dzieje, żeby go ratować, jakby coś mu się stało. Nie. Cisza, po prostu. <coughs> Nie ma lekarza, nie? No. No i powinniśmy ludzie coś tym wreszcie zrobić, a nie żeby tacy lekarze, profesorowie czuli się bezkarni, jeden drugiego kryje, a za przeproszeniem ile ludzi zginie przez takich ludzi? Ilu z nas wyląduje w piachu, bo żadne z nas nie było w stanie się odezwać. Nic odezwać. Ja się odzywam w tym momencie. I naprawdę, jak będzie taka sytuacja u mnie w przyszłości, fakt, że ja teraz miałam trochę za dużo wszystkiego na głowie, nawet nie będę w tym odcinku mówić co, a po prostu cały świat, zdrowie, finanse, rodzinka i to taka, że z piekła rodem. Dodać do tego jeszcze rozprawy sądowe i cała masa innych rzeczy i jeszcze jednocześnie pomagam innych ludziom i dzielę się swoimi radami, to jak co załatwiałam i co myślę w danych tematach, żeby po prostu ratować 4 litery swoje i innych osób, że żyli, żeby po prostu żyli, żeby coś z tym zrobili, a nie na zasadzie będę mieć szczęście. Nie. Trzeba coś z tym zrobić, pomyśleć o tym i to tu i teraz, a nie za 2 lata. Za 2 lata już cię człowieku może nie być na tym świecie. <coughs> No. To tyle, jeśli chodzi o temat reagowania na takich ludzi. Powinniśmy coś z nimi zrobić. I naprawdę, jeśli są jakieś cudowne komentarze w internecie, nie wierzcie w nie, ludzie. Rzeczywiście są osoby, które dodadzą jakiś miły komentarz, ale najczęściej to są lekarze, rodziny tych lekarzy, albo agencje marketingowe, które dodają te piękne komentarze, jaki to pan doktor jest dobry i co ty... No dobrze, jak